Z tej strony Miki, witam Was po raz kolejny. Yy, właśnie znalazłam te nowe książki. Mam tak, Zniszcz ten dziennik, to nie książkę i książkę pod tytułem. Książkę pod tytułem odkładamy, bo jej dzisiaj nie będziemy robić. A więc wybór należy, wylosuję. Zniszcz ten dziennik. A więc dzisiaj będziemy robić zadania Zniszcz ten dziennik. Zniszcz ten dziennik na początku robiłam bardzo kreatywnie. Sami widzicie. Kolorowałam sobie wszystko. Jest taki potargany, bo też myłam go wodą. Sami widzicie. Okej, nie będę pokazywać więcej, bo już naprawdę sporo część tego robiłam. A więc wybieramy. Rysowałam klejem. Nie, tego nie będziemy robić. Zarejestruj upływ czasu. Okej, zarejestrujemy. Nie będę tego rysować wieczność. Tu, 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 tu. Nie. Dobra, yy, może być. To ja teraz pójdę po coś i zrobimy zadanie. To. Sekunda. Okej. Jestem. Mam gąbkę. Dobra, no to robimy. Szoruj tę stronę. Cs, umyj się. Cs, co za strona? No.
Ślizgaj dziennikiem tą stroną w dół przez długi korytarz. Nie mam długiego korytarza, ale poślizgamy go przez mój pokój. A więc uwaga. Udało się, udało. Jeszcze raz. Leci. Okej. To zadanie jest wykonane. Telefon dam na swoje miejsce. Okej. Mamy. Widzicie sami, mam tą okładkę ozdobioną. Tu dla mnie liczyła się kreatywność, taki wilk, piłka, jakieś tam naklejki. Sami widzicie, więc mi się ogólnie okładka podoba. Twórz rysunek, przędzając pasma lub pas swoich włosów. Okej, no to zaczynamy. Problem w tym, że ja nic nie mam w szczoteczce, ja nie mam takich. Chociaż dobra, mam coś tam. Używamy. Ble. Ble, ble. Pasmo to nie będzie, ale coś zawsze. Okej. Poświęcę się dla was. Bo wcale nie chciałam tego <laughs> robić. Okej. Dobra. Bierzemy włosy, raczej nie będę nic robiła. Okej. To mniej więcej zrobiłam. Pokoloruj poza liniami. To mi trochę zajmie. Przedłuży większość odcinka, ale dobra.
Chociaż wolelibyście jakieś inne zadanie, bo ja mogę zrobić inne, bo to może za dużo zająć. No, no to dobra, niech będzie. Zrobimy inne zadanie, bo za długo zajmie. Zbieraj kła- wykałaczki z kieszeni. Przyklejaj tutaj. Kurczę, w tym momencie nie mam wykałaczek, więc zrobimy inne zadanie. Ile tego jest? Mogę wam pokazać moje najpiękniejsze strony. Zaraz wam pokażę. Tylko ja znajdę. O, mamy. To jest ładne. Na pewno to jest ładne. Miejsce na twoim listę zakupów spożywczych. Jabłka, pomarańcze, cytryny, winogrona, hamburgery, sery, żółte sałaty, ananasy, szynki, ryby, frytki, soki. Okej. Okay. Ja nie wiem, gdzie ja znajdę te piękne strony. To tyle w tym odcinku. Wiem, że te odcinki mogą się wydawać zbyt nudne. Jak nie chcecie, to nie oglądajcie. Ja to robię dla przyjemności, ale dzisiaj akurat mi się nie chce. Nie mam jakiejś zachęty, przykro mi. Jeśli wam się nie podobało lub podobało, to uważajcie tam jak, jak chcecie. Ja was nie zmuszę do łapek w górę i subskrypcji. Cześć!